Triki z krzesłem.
Oho. Może w tą stronę bardziej? Prawie. Kurwa.
Kurwa, close one, close one. One more, one more, do widza.
Dla widza. Czekaj.
Kurwa, ale blisko, ty.
To jest chyba to, to jest chyba to. Czekaj, bo się Nogę się trochę wygina.
This is, this is it, this is it. You get this bread.
Dobra.
Mamy to! <laughs> PogChamp! Jak się powiesz o sytuacji? <laughs> Jak się powiesz o sytuacji?
Zajebiście.
Świetnie. Pozdrawiam. Łomżunia.